Hej wszystkim, z tej strony Sou, a to jest Burrito Bison. Nexos mi chyba pod ostatnim filmem z flashowej gry yy, napisał, żebym zagrał w Burrito Bisona i ja sobie chwilę pograłem i pomyślałem, że może nawet wam pokażę tą grę. Nie za bardzo wiem, o co w niej chodzi. Tutaj jest krótka historyjka, bo wiecie, bo to gry to mają fabułę tak naprawdę, nie? To nie jest tam byle co, to jest po prostu gra fabularna. Bison, Burrito Bison sobie tutaj robi shopping i chce zjeść cukierki i niestety jakaś ręka dżina wychodzi z cukierków i wciąga do, go do Candylandu, czyli do cukierko, cukierkowego świata. I gdzie on się nagle pojawia? Na wielkiej arenie, a wokół tej areny jest pełno gumi, tych żelków Haribo, takich wiecie, gumisiów, legumisiów. I Burrito Bison się denerwuje i co będzie robił teraz? Będzie musiał zniszczyć ich. I patrzcie, jak on to robi. Naciąga się, naciąga się na gumie tej takiej z ringu i pum, i wybija. O, tutaj. I leci, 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 leci. I spada na gumisie. O, balon. Co robi balon? Bo to od razu są różne rodzaje gumisiów. Balon powoduje, że jeśli w niego uderzę, to się od razu o wiele wyżej wybijam. I lecimy o wiele wyżej. Potem gdzieś jeszcze w powietrzu, na innych gumisiach się odbijam, jest coraz lepiej. I znów się odbijam do góry. Zauważcie, że co zabije gumisia, to w lewym górnym rogu pojawia mi się kasa. I cała gra polega na tym, żeby tych gumisiów po prostu zabijać jak najwięcej. Więc my gramy dalej sobie. No. Aj, nie trafiłem. Trudność w tej grze to nie, nie wiem jaka jest, bo nie wiem, w jaki sposób można przegrać. Chyba po prostu można się zanudzić na śmierć ciągle strzelając ten. Yy, ciągle strzelając i, i po prostu nie ulepszając swojej postaci, bo zaraz wam powiem o ulepszaniu postaci. No, raz, dwa. Oj, prawie mi się udało. No i on się wybija. Tak, leci, leci, bo zaraz zajrzymy do sklepu. O, tu jest gumiś, który daje kasę. Aj, uciekł mi. No niestety. Na razie się tak wybijamy, ale tu jest sklep, w którym można kupić różne rzeczy. Można na przykład kupić, że z gumy będziemy się dalej wybijać. Można kupić, że będziemy się bardziej na misiach odbijać, albo mniej na ziemi. Można tą rakietę dwa razy się wybijać z rakiety. Można mieć większą ten, większą siłę przebijania przy, przez drzwi i lądowania na kops, jakby na policjantach, a nie wiem co to są. I można też różne rodzaje gumisiów kupować, bo wiecie, te różne gumisie, tak jak widzieliście, na przykład wybijają mnie do góry albo coś, dlatego warto czasem różne gum, y, gumisie mieć. Ja wezmę jako pierwsze y, taki perk, o, nazwijmy to perkiem jak w Call of Duty. Wezmę taki perk, który pozwala mi więcej kasy zarabiać, więc biorę perka i lecimy, bo jesteśmy już na trzeciej minucie, a ja nie mam zamiaru tutaj y, w Burrito Bisona grać cały dzień. Patrzcie, aj, super mi się udało. Bą, bą.
No i lecimy. Pełno misiów. Wybiłem się jeszcze z tej bomby takiej. O kurde, a to jest policjant, rzeczywiście. Widzieliście misia policjanta? Biegł sobie przodem. No, pięćset. A ja potrzebuję sześćset. Bo jak będę miał sześćset, to wezmę sobie taki, taką umiejętność, która mi pozwala się na ziemi dłużej odbijać, że mnie tak nie spowalnia ziemia, wiecie. No. I teraz shop, to jest ta umiejętność. Tracisz mniej prędkości, kiedy uderzasz o ziemię. Właściwie ja wam, wam mógł po kolei wszystkie przeczytam wam, żebyś, jak ktoś by chciał grać, a nie zna angielskiego, to będzie wiedział, o co chodzi. Pierwsza umiejętność. Startujesz z większą siłą, czyli bardziej was wybija. Druga umiejętność. Tracisz mniej prędkości, kiedy uderzasz o ziemię i odbijasz się od, odbijasz się od tych gumisiów. To sobie kupimy teraz. Trzecia umiejętność. Zdobywasz więcej kas-, kasy na gumisiach. Czwarta umiejętność. Gumisie pozwalają ci na wybijanie się wyżej i tracenie mniejszej prędkości. Coś podobne do tego. No. I następne Rocket Slam. Możesz częściej używać tej takiego wybicia się z rakiety. Nie wiem, czy dwe, dwa wybicia są, czy ten. Zaraz sprawdzimy, jak to kupimy. Czy może po prostu ono się szybciej odradza. Ręka to jest, że tracisz mniej prędkości, kiedy przebijasz się przez drzwi i lądujesz na policjantach, tak. Potem są dodatkowe gumisie. Dobra, możesz ten, możesz tutaj zwiększamy szansę na gumisie, które mają tą gumę do rzucia, która nas wybija. Tutaj mamy zwiększoną szansę na, na trafienie na gumisie na paralotni. Tu mamy, tu mamy zwiększoną szansę na spotkanie gumisiów, które latają na rakiecie. Tu mamy pogo stick. No, zwiększona szansa na gumisie, które skaczą na takim tym, taki, na takim pogo kiju, wiecie. Tego jeszcze nie widziałem, żeby taki był gumiś. No i tu mamy większą szansę na jakieś papryczkowe gumisie, a na końcu mamy ogólnie zwiększoną szansę na pojawienie się ich wszystkich. Wiecie, różnych gumisiów dodatkowych. No i jedziemy. Teraz powinniśmy się trochę bardziej wybijać, znaczy na, na ziemi nie powinniśmy tak spowalniać. No jeszcze kogoś? Jeszcze? Dobra, daliśmy radę. Trzeba trafiać w tą jak najwyższą ten, nie? Ja staram się celować, ale nie zawsze mi wychodzi. No i trafiliśmy na super gumisia, który nas jeszcze wyżej wybił, ale świetnie.
Oj, dobra, skończyło nam się power. Sprawdźmy, czy czegoś nie możemy kupić. Gumę, żeby się mocniej wybijać. To już mamy kupione. To byśmy kupili, ale dopiero za chwilę jak ten, bo po prostu chcę, żeby mnie tak nie spowalniało, żeby się jak najdłużej móc odbijać. Czyli już wziąłem sobie tą umiejętność, która mi pozwala się dłużej odbijać od ziemi, a teraz zrobię, wezmę sobie umiejętność, która mi pozwala dłużej odbijać się od gumisiów samych. I to jest ta umiejętność. I zobaczmy, jak to teraz zadziała. Wow, ale wybicie na super kasę. Wow, masakra. Rzeczywiście się chyba trochę wyżej odbija. O, i co ten robi gumiś? Aha, że jeśli eksploduje ten gumiś, to lat, lecę szybciej, yy, szybciej i wyżej. Czyli rozpędza mnie po prostu. Wow. Kurde, ciekawe, czy policjant by mnie mógł zatrzymać. A, widzicie, zatrzymał mnie, czyli o to chodzi w policjancie. Ciekaw jestem, czy się opłaca te droższe kupować, czy nie, na przykład. No na razie sobie uzbierajmy trochę pieniędzy. Jest ósma minuta. Wow, ale piękne wybicie. Mistrzowskie, że tak powiem. Czy ja rozwaliłem tego policjanta? Chyba nie, co? Czy go przeskoczyłem? Wydawało mi się, że go rozwaliłem. No lecisz, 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 lecisz. Burrito bizonie. Wow, ale żeśmy kasy nabili. No to jeszcze raz lecimy. Dobijemy do dwóch tysięcy, spróbujemy sobie jakiś super coś kupić. Znów idealnie. Piękna sprawa. I tak powiem wam, że fajne są te gry, jak się w nie zaczyna grać, tak? Bo gracie, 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 jest fajnie, ale nagle się zaczynacie zastanawiać, co wy w ogóle robicie. Przecież to jest taka strata czasu, nie? Albo mi się zdaje. czterysta. Wiecie, kto, co ja będę chciał wziąć? Chyba to, żeby... A nie, kurde, to jest takie drogie. To mogę za dwa tysiące. To sobie wezmę, żeby więcej zara- zarabiać kasy na moich gumisiach. Myślę, że to się opłaci. Szkoda, że ja nie wiem, czy ja za odległość tego skoku też dostaję jakąś kasę, czy tylko za skakanie po nich. Oj, ale dużo gumisiów.
O, shop, idealnie. No jestem ciekaw, jak teraz będzie kasa lecieć. Zawsze trzeba inwestować, wiecie, naprzód. No chyba całkiem nieźle, powiem wam. Powiem wam, że, że ładnie to wygląda, jeśli chodzi o kasę z tego bonusa, ale brakuje mi trochę misiów i teraz sobie kupimy nowe misie. Ten takiego balonowego misia może na początek, a później jeszcze jakiegoś. O, ale... O kurde, tu użyłem tej bomby, ale na żadnego misia nie mogłem trafić. Masakra. Jakie ja mogę misie kupić? Tego mnie nie stać, tego mi nie stać, tego mi nie stać. No tego za tysiąc, wiecie, kupię. No, było blisko, prawie trafiłem. O kurde, lecę w kosmos. No masakra, ale daleko poleciałem. I policjant mnie złapał. Dobra, możemy kupić te takie. I jestem ciekaw, czy, czy one się będą spawnować teraz. Lecimy, zobaczymy. Jest, o jest, gumi z rakietą, a ja nie mam tego mocy, żeby się wybić. No szkoda, bo na tej rakiecie można lecieć i ona chyba nas rozpędza trochę. No. Taki złodziej czasu, patrzcie, my już dwanaście minut gramy, praktycznie nic się nie stało ciekawego w tej grze, poza tym, że zabijamy gumisie, no ale... Okej, teraz więcej kasy dostajemy, bo żeśmy na gumisia z kasą skoczyli. Oj, i chyba policjanta rozwaliłem, używając rakiety. Kurde, druga rakieta. No i nie udało mi się już. Proszę. Mocniejszą gumę sobie kupmy. No, lecisz. Ja bym chciał zobaczyć te gumisie, które kupiłem sobie. Te gumisie z, z odskocznią. Nie wiem, gdzie on powinien gdzieś tu być, nie? O, rzeczywiście ta guma działa. O, masakra, ale mnie wybiło. No, lecę do przodu. Jeszcze gumiś, jeszcze gumiś, jeszcze, jeszcze dwa gumisie, co? Już nie poleciał. Ten gumiś z gumą, no. I zobaczmy, czy gumisiu z gumą też będzie. Oj kurde, jak się napatrzy na tą strzałkę, to można się, może, może się nam zakręcić w głowie trochę. O, jest, jest nasz gumiś. O, udało nam się. I co on robi?
Aha, że mam klikać, jak uderzę w ziemię, to mam klikać wtedy. Dobra. Wow, zajebiste. O, skończyło się. Czyli to mnie wybijało po prostu bardziej, jak na to klikałem. No ładnie. siedemset kasy. Na to mnie nie będzie stać. Co by tu można było jeszcze kupić? Już kasy trochę brakuje, wiecie? No można extra bounce, ale może jakiś gumisia, tego za, to za dwa i pół tysiąca byśmy musieli. Zarobimy. Uda, damy radę. Zarobimy jeszcze na trzeciego gumisia i będziemy kończyć ten film, bo będzie miał piętnaście minut bicia gumisiów. Nie wiem, czy to jest takie bardzo interesujące. Nie. O fuck, ale żeśmy kasy zarobili przed chwilą. Ładnie nas wybiło. Patrzcie, jeszcze zarabiamy. Dwa i pół tysiąca, pamiętajcie. Po prostu jak się ktoś chce zmarnować swoje życie, to musi grać w gry flashowe. Burrito Bison jest tutaj dobrym przykładem. O kurde, policjant. Ajajajajaj. No i jeszcze chwila. No prawie mi się ciągle udaje, jestem blisko, powiem wam, tego czubka. Rozbiłem bank. Podobało mi się, jak przed chwilą, wtedy wcześniej skoczyłem i tak się bardzo w powietrzu wybijałem na nich wszystkich. Policjant przeskoczony, tu jeszcze gumisie zostały. No, teraz mi się uda kupić tego. Shop. Ile mam? trzy tysiące, no. I to mogę kupić tego. Chciałbym go zobaczyć teraz. No, gdzie jesteś? Ta bomba jest niezła, bo ona rozwala od razu wszystkich. No i policjant, dobra, jedziemy jeszcze raz. Oj, ale się słabo wybiłem. Teraz to na pewno paralotni nie znajdziemy. O jest, gumiś... Aha. Klikaj bardzo szybko w myszkę, to wtedy będziesz chyba leciał wyżej. O fuck. Masakra, Burrito Bison, ale wysoko poleciał. I przeskoczyłem policjanta, myślałem, że wpadnę pod niego. Dobra, tu policjant zniszczony. Mało kasy jednak za to zostałem tam na tą ten shop. Weźmy jeszcze rakietkę, zobaczmy, co się stanie, jak mamy rakietkę. Aha, no i mówiłem, no to mamy dwie rakietki. Burrito Bison.
Ale poleciałem, masakra. I policjant mnie złapał. Wiecie co? To jest koniec Burrito Bisona. szesnaście minut to jest już za dużo jak na grę flashową, a ona bardzo wciąga, więc Burrito Bisona zostawię wam do tego, do zmarnowania sobie swojego życia przy nim. A ja tymczasem będę znikał. Trzymajcie się wszyscy i do następnej gry flashowej. Pa, pa!